Dzień dobry, witajcie w kolejnym vlogu, w haulu zakupowym z Action i z Pepco. Tak na szybko Wam nagram, co kupiłam. Witam Was po świętach, bo dla mnie niedziela przed świętami. Dla Was po świętach. Tak, chyba pada deszcz. W każdym bądź razie <laughs> dzisiaj też nie, już dobra, mówiłam, że nie wyglądam. Pokażę Wam, co kupiłam najpierw w Action. Dużo też tego nie ma, ale Wam pokażę. W Action kupiłam sobie odkurzacz. Odkurzacz taki z rączką, bezworkowy, ręczny taki, wiecie o co chodzi, ale on jest na kabel, ma 6 metrów kabla. Byłam dzisiaj właśnie też w Media Expert i chciałam kupić właśnie sobie Media Expert właśnie taki odkurzacz bezprzewodowy i ten taki okrągły jeżdżący. Ale powiem Wam, że... Boże, co mi się dzisiaj stało z włosami? Ale powiem Wam szczerze, że był bardzo mały wybór. Połóż. Był, bo tam Laura już pozabierała parę rzeczy. Był bardzo mały wybór dzisiaj w tych sklepach. A byłam, no już miesiąc temu, dobre. Byłam w tym, gdzie ja byłam? W Euro AGD i tam naprawdę był taki wybór i spoko ceny. Ale teraz przed świętami mówię, nie jadę tam specjalnie, bo to mi się nie opłaca. Wstrzymam się, nie będę głupieć i szaleć. Ale ten odkurzacz ma bardzo dobre opinie na tych forach facebookowych, grupach actionowskich. Był czerwony, niebieski, wzięłam sobie niebieski. Nie wiem, czym one się różnią, chyba tylko według mnie kolorem. 6 metrów kabla ma i powiem Wam, że ja go odpakowałam i ja nim już odkurzyłam i on jest, żeby nie mówić tego brzydkiego słowa, on jest po prostu zarąbisty. On tak wciąga, taką ma siłę, że naprawdę jest super. Ma dwie końcówki wymienne, a może być na krótki, może być na długą nogę i ma taką końcówkę, jakąś szczoteczkę taką do kanapy i taką jedną dużą. Słuchajcie, on tak wciąga, że po prostu byłam w szoku. 150 zł.
Słuchajcie, 150 zł ten odkurzacz, a wciąga naprawdę superowo. I on wygląda tak. O tak. Tu się włącza, tu się wyłącza, tu się otwiera, jak chcecie. Czekajcie, bo ja sobie go zaplątałam. Jak chcecie wymienić ten opakowanie, znaczy brud wyrzucić. Mam go podłączonego. Jak chcecie brud wyrzucić, to go odpinacie, tu zdejmujecie tą rączkę i tylko z tym idziecie i wyrzucacie. On tam ma filtr i tak dalej. Łatwo się to słuchajcie, zapina. Nie, naprawdę jestem pod wrażeniem. Czekajcie, jak to się zapina? Żebym zaraz nie połamała. Aha, tu na ten haczyk. O i teraz. Ta rączka się tutaj zamyka. O, już jest brudne, bo ja już mówię, odkurzałam nim na grubo pojechałam, na grubo tam, gdzie był największy syf. Mówię, a przyjadę, zobaczę. I naprawdę wygląda bardzo fajnie i nie jest nawet aż taki ciężki. Jakby on był jeszcze, słuchajcie, bez kabla, to byłaby naprawdę bajka. No ale wszystkiego mieć nie można. Ja bez kabla ten odkurzacz sobie i tak kupię bezprzewodowy. Tylko po świętach, po nowym roku, na spokojnie pojadę, nie na łapu capu. Ten mi się przyda, bo będę miała na przykład go na górze, a ten bezprzewodowy tutaj na dole, żeby tu ogarniać i żeby już nie nosić, nie znosić, nie wchodzić, nie schodzić, to ten będzie na kabel, może być tam na górze, a ten bym sobie miała tutaj, wiecie. Tak sobie właśnie wymyśliłam, że tak, może coś takiego. No i ten jeżdżący bym też sobie chciała kupić, taki okrągły, ale mówię, wszystko na spokojnie. Powiem Wam, że jakby nawet miał on dłuższy kabel, bo ja nim odkurzałam, to na dwa razy się przełączałam tutaj, w takim obrębie małym, bo on ma 6 metrów, miałam dosyć dużą przestrzeń tutaj. Jakby miał drugie tyle kabla na przykład, to byłaby bajka i nie musiałby być bezprzewodowy. Nie spodziewałam się, że będzie tak wciągał za takie pieniądze taki odkurzacz. Mam to wszystko na podłodze, więc muszę się schylać. W Action kupiłam za chyba 20 zł taką dużą, zobaczcie, świecę. Naprawdę jest bardzo duża, niby tam jakaś oliwkowa czy coś, ale ja Wam powiem, że ja stałam sobie te świece przy zdjęciu taty takie prawdziwe, znaczy takie świecące i ciężko mi jest dostać niezapachowe te świece, chyba że takie zwykłe te białe, ale jest bardzo ciężko dostać. I już nieraz kupiłam taką zapachową świecę i powiem Wam, że u mnie w tej otwartej przestrzeni nawet tego zapachu nie czuć. Bo jakbym miała taki, wiecie, tu salon czy w pokoju zamkniętym, to tak, to na pewno byłoby to czuć, a w tej otwartej mojej tutaj przestrzeni tych zapachowych w ogóle jest nie czuć. Więc one są lipne, te zapachy, takie są, no mówię, do małych pomieszczeń tak, do takich dużych jak u mnie to na pewno nie. No i taką sobie kupiłam, bo mi się to podobało. No i tak sobie kupuję, tak sobie wymieniam.
W Action jeszcze kupiłam dwie takie podkładki pod gary do zmywania, bo ja ich używam, a te moje już wołają, te moje już woła śmietnik, żeby je wyrzucić. Już mają takie ślady, nawet tak upiorę, to już od tego mokrego to już się nie chce sprać, więc sobie takie dwie świeże.
Już to w Action.
Tak, dobra. Też sobie właśnie dwie takie świeże te podkłady kupiłam. Podaj.
Bo to są te.
Laura sobie kupiła w Action wieszak, on kosztował chyba 15 zł i ona tutaj ma, już powiesiła sobie takie rzeczy do tych hobby horse'ów. To taki zwykły wieszak z drewnianym, bardzo fajny jest. Powiem Wam, że kurczę, i mi by się taki przydał. Nie wiem, czy sobie takiego właśnie też nie kupię. Tu pod spodem ma takie jakby gąbkę, żeby się tam drzwi czy coś tam nie rysowało.
Żeby się
I ona sobie to gdzieś tam powiesi, czy na kaloryfer, czy na łóżku, nie wiem, nie wiem.
na łóżku tak.
Aha, no i takie sobie tutaj akcesoria trzyma. Co tam jeszcze kupiłaś? Pokaż. Oj, nie, to, a to Pepco.
Pepco?
A co jeszcze w Action kupiłyśmy? Tylko to?
Nie wiem. A te słoiczki pokazałaś?
A, nie. Ej, ale nie, no my jeszcze coś w Action brałyśmy.
Ej, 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 ej!
Ale co brałyśmy?
Nie kręcę tego.
Laura, my jeszcze coś w Action brałyśmy.
Ja nie wiem co.
Ja nie wiem, co brałam. Nie pamiętam. Dobra, to przejdźmy do Pepco. W Pepco wzięłam podkłady dla psów. Jak podkładam, to naprawdę ładnie robią siku. Tutaj nie chodzą, nie robią gdzieś tam w domu siku. Czasami im się zdarzy, nie powiem, że nie. Ale bardzo ładnie robią na tym siku i kubkę. Uczę ich, żeby robiły w jednym miejscu na tym. I naprawdę sprawdza się to. Więc tutaj jest w ogóle 30 sztuk i to za 20 zł, więc chyba dobra cena, po 67 groszy za jedną sztukę wychodzi. Tutaj na prezent dla brata córeczki kupiłam taką lalę, jakąś princesę i puzzle. To jeszcze jest do prezentu taki dodatek, bo mówię, mało mam, to dokupiłam. W sumie to nie wiem, czy wam pokazywałam, co kupiłam, nie wiem już sama. Chyba nie wiem, czy pokazywałam. Takie puzzle. Ona lubi tą dziewczynkę, nie wiem, nie znam się, ale Laura mówi, że ona to lubi. I taką lalę. Ona nie wiem, czy nagra, czy co. Nie wiem, to taki dorzucić. Wiecie, tak, żeby trochę więcej tych rzeczy. Laura! Nie krzycz! Bo zaraz pomyślą, że cię tam mordują.
<laughs>
Aha, tutaj jeszcze wzięłyśmy do tego torebeczkę taką, mało świąteczną, ale jakiś tak nie mogłam się zdecydować. Dwie ramki na zdjęcia, bo Amelka rysuje dla babci i prababci. Dla dwóch prababci, czy dla jednej rysuje? Nie wiem. Kazała mi kupić dwie ramki, bo rysuję na święta dla babci obrazki.
Takie świąteczne chyba rysuje. Coś mi pokazywała, że wzory. I mówi dwie takie ramki A4, to kupiła mi takie właśnie duże dwie ramki. To możesz to od razu dać Amelce. Tutaj wzięłyśmy takie na palce zabawki plastikowe, takie nakładki na palce do zabawy, ale Laura mówi, że da to psom do gryzienia.
Na święta.
To na święta. Wzięłam sobie też jeszcze taką świeczkę, niby waniliowa. Tak to pachnie. Ładnie wanilią, ale nie wiem, to na pewno też nie będzie jej tutaj czuć w Pepco, w takim właśnie szkle, bo ja potem, wiecie, sobie to myję, czyszczę, tak jak ostatnio taką zwykłą świeczkę wstawiam i też jest fajny taki ten, fajny taki, nie no, to szkiełko, że wiecie, możecie mieć na parę, to potem można w ogóle jak się świeczka wypali, to wkładajcie ją do zamrażalnika, nie wiem czy wiecie, bo ja też nie wiedziałam, gdzieś tam to odkryłam. Takie wiecie, jak wypalicie w takich pojemnikach świeczki, już nie ma co palić, a naokoło Wam to zostaje, wkładacie do zamrażalnika, ja włożyłam sobie na noc, wyjmuję, pukniecie tam nożem czy coś, fajnie Wam ten cały resztka wychodzi, myjecie i możecie drugi wosk sobie wlać, ze starych świeczek wszystkie rozpuścić, zalać, knot sobie kupić albo po prostu zwykłą taką stojącą świeczkę można sobie włożyć, na przykład taką, którą też kupiłam, po 8 zł było dwie i nawet można tutaj wsadzić taką jedną dużą, znaczy może nie w to, bo to jest akurat za małe, ale takie mniejsze też kupiłam, włożyć i też będą w takim pojemniku sobie stały, żeby tak się nie lały na zewnątrz. Wiecie, o co chodzi. To kupiłam też właśnie dwie takie świeczki. Tutaj mam właśnie drugą. One są duże, fajnie, na dużo starszą, bo ostatnio kupiłam po 15 zł. Cztery takie małe. Takie małe cztery świeczki po 15 zł kupiłam u nas w sklepie. I ta świeczka wczoraj jak mi się paliła, to mi się paliła jeden dzień. Jeden dzień, nawet nie cały, bo ja zapaliłam ją już tak jak był półmrok, po 15 to do wieczora i było po świeczce. Za 15 zł cztery takie malutkie. To jak ta kosztuje 8 zł taka duża, no to tych malutkich tutaj może jest, nie wiem, raz, dwa, sześć na przykład, czy siedem. Tak jakby sobie tak wizualnie patrzę. Tutaj Laura sobie wzięła świeczkę.
Jeszcze jej szukałam, nie widziałam.
Słucham?
Szukałam, nie widziałam.
A i ona była w promocji po 5 zł, dopiero teraz zobaczyłam. Taką jaśminową. Ładnie jaśminem pachnie, bo jakaś promocja na 5 zł, to nawet nie wiedziałam. Z ilu ona? Też nie wiem z ilu. Nie widzę. Tam sobie chcę gdzieś w pokoiku postawić przy Hobby Horsach czy gdzieś tam.
Wzięłam sobie też takie spineczki do tych moich włosów, żeby czasami je spiąć, bo tak jak mam teraz świeżo umyte, nie wymodel, one są teraz dzisiaj umyte wczoraj i spałam tak w nich, nie wymodelowałam nic, po prostu się uczesałam i one są jakie są. Jak je wyczeszę, wymodeluję, to będą na pewno lepiej wyglądały, ale czasami, żeby sobie je spiąć po prostu, żeby to jakoś lepiej te włosy wyglądały.
A mama jeszcze w Action te sznurki.
A, dobra, właśnie, no mówię, że coś jeszcze. Jeszcze, ojej, jeszcze takie spineczki czasami też się przydadzą do włosów, a mi giną. Po prostu mi giną też, ja nie wiem, gdzie mam. I jeszcze kupiłam taki spodek, bo wiecie co, tak mi się trafiło mi się tam na akcesoriach ze świeczkami. Taki spodek, niby taka zwykła salaterka, można zwykły talerz podłożyć, prawda? I też byłoby to samo, to kosztowało 4 zł i to się podkłada właśnie pod takie świeczki i też to fajnie wygląda. Nie wiem, fajnie, tak, bo to jest typowo pod świeczki.
No i to fajnie wygląda.
To właśnie było na tych akcesoriach ze świeczkami. Jakby akurat pod te. I ten, i jak wiecie, ona spływa czy coś, to tutaj się tam nie wylewa. I tak rezerwowo jak ten, no to będę miała sobie...
I też można do zamrażarki, jak tam się wyleje.
Tak, też można do zamrażarki. No i tak będę miała rezerwowo właśnie z taką podkładką też świeczkę. Daj. Laura sobie wzięła jeszcze w Pepco takie dwa pojemniczki. Po ile one były, wam powiem, po 5 zł. To wzięła sobie dwie takie na jakieś tam przyrządy, akcesoria. Tu jest druga, a w Action jeszcze sobie takie włóczki wzięła, bo będzie robić choinki, tak? Czy tam coś tam będzie robić. To to. I jeszcze kupiłam sobie w Tak, w Pepco jeszcze kupiłam sobie mopa z takim kubełkiem.
Już tylko to wszystko zanieść.
On nie jest za duży ten mop. Ojej, 50 zł kosztował i jego się tak wkłada, tu się wyżyma niby i tak dalej. Nie wiem, nie wiem, zobaczymy. Tu się nogą przytrzymuje. Nie wiem, zobaczymy. Wiem, że są też takie w Action, ale ja już byłam w Pepco najpierw, dlatego wzięłam go w Pepco, bo mówię, pojadę do Action, jego nie będzie, to nie będę się wracać. Nie wiem, po ile był w Action, 45 chyba złoty, coś mi świta, bo tutaj jedna osoba z grupy kiedyś mi mówiła, że właśnie takie coś miała, ale coś u niej się nie sprawdziło. No zobaczymy jak u mnie. Ja nie chciałam takiego dużego kubła typowego, bo takie kubeł to mam, mopa już testowałam i te ze sprayami i wszystko, ale tak czasami potrzebuję, wiecie, wpuszczę psy i teraz jest pogoda jak pogoda, no i te łapy w błocie mają. Ścieżkę mi zrobią. To tak muszę tego mopa myć pod tą wodą, płukać i przemywać. Jak ty z dużym kubłem, no to ten duży kubeł stoi wszędzie i wiecie, bo Laura, weź tą firankę, bo mi gryzą! Jestem, bo mi psy zaczęły się bawić firankami.
I ten. No i tak chciałam na takie podmywki mieć, żeby ten kubeł mały gdzieś sobie tutaj stał, tylko zmoczyć go, umyć, a nie latać z tym dużym, dźwigać ten duży kubeł. I zobaczymy, jak mi się to sprawdzi. O, zaraz Wam pokażę, jak on wygląda. <laughs> On wygląda tak. Jest taki dziwny, śmieszny jakiś jest. Tutaj ma pewnie podstawkę. Tu jest ten mop, malutki. Znaczy nie jest aż taki malutki. Taki. I teraz tak. Tu się chyba wlewa wodę. Tu się wkłada go. Nie wiem, poczekajcie. Tu się go wyżyma. A tu? A tu co się robi? Nie wiem, muszę zobaczyć instrukcję obsługi, bo nie mam zielonego pojęcia. Jak to się obsługuje? Tu ma jakąś podstawkę pod tą nogę, trzeba skręcić. I tutaj ma kijek. Więc zobaczymy, bo szczerze Wam powiem, a to drugie po co jest? Aha, już wiem, dobra. Już wiem. Już wiem. Tutaj się moczy. W jednym się moczy chyba, a w drugim się kładzie go suchego. Tutaj jest woda, z mokrym się go moczy. Tu się go moczy, a tak, wyżyma się on tak, jak się go wyciśnie, a tutaj się wkłada fresh, suchego, tu mokrego. Dobra, już ogarnęłam. To nie było takie trudne do ogarnięcia. Tylko ta rączka jakoś tak mogłaby być po boku, a jest tak, znaczy mogłaby być po środku, a jest po boku. Nie wiem, bo na zdjęciu widać. Dobra, nie wiem, przetestujemy, zobaczymy, czy mi się sprawdzi na takie podmytki, ale taki wywrotny się wydaje. Zobaczymy. Koniec na dzisiaj. To taki vlog zakupowy haul. Czy coś jeszcze kupiłam, to już nie mam zielonego pojęcia. Czy coś jeszcze gdzieś położyłam? Szczerze, aha, no tak. Koszyczki dwa jeszcze kupiłam. Mam je już, one 12 zł za dwie sztuki. Ja już je mam w łazience, ale jeszcze mi się takie przydadzą. Takie same mam. I jeszcze dwa dokupiłam, bo mi się właśnie przydadzą. I sobie kupiłam jeszcze takie buty. Słuchajcie, bo latam w tych śniegowcach, jest mi za gorąco teraz. W Adidasach wyglądam jak głupia, w taką deszczową pogodę po prostu. I była promocja, słuchajcie, Pepco z 70 Ale najpierw ile kosztowały? Muszę zobaczyć, bo nie wiem. Aj, nie wiem. Wiem, że tutaj na czerwonym jest 70, a wcześniej nie wiem, jaka była cena, a ja je kupiłam za 35, tak, za 35 zł. Takie, słuchajcie, butki. Przymierzałam, bardzo fajne, bardzo wygodne, bo je w sklepie przymierzałam. Wciągacie nogę, wyciągacie. Takie tutaj wyglądają na takie jakby łumpowate, ale powiem Wam, że bardzo są wygodne i na takiej podpince, nie za grube, nie za cienkie, fajne w sam raz na taką właśnie pogodę, bo mówię, śniegowce mam i tak dalej, ale w tych Adidasach to jak głupia wyglądam. O, i to tak. I to tyle. I to takie zakupy. Więc za dzisiaj Wam dziękuję. Zapraszam oczywiście Was na kolejnego vloga, który będzie... Nie wiem, czy jeszcze coś nagram przed Nowym Rokiem, czy sobie nie zrobię przerwy, ale o tym to już na pewno się dowiedzieliście z vloga, którego oglądaliście, bo tam będę więcej na ten temat mówić. A póki co dziękuję. Do zobaczenia. Wszystkiego dobrego, jakby co, szczęśliwego nowego roku. Pozdrawiam Was. Pa, pa.